O, już nagrywamy. Hej, cześć, siemanko, ze strony KapiXPompa dwa. To jest mój nowy kanał, już nie Kapisra, przepraszam, gra, tylko już KapiXPompa. No i dwa. Oczywiście zapraszam do mojego kanału. W opisie będzie. Znaczy no, to będzie na YouTube, nie? No i co będę nagrywać? C S A raczej. Yy, Minecrafta na cheatach, jakieś takie różne. No i nie wiem, jakieś jeszcze gry.
Ej, co jest? To jest mój kanał.
Co?
No. O, o mój nos!
Tu jakiś debil.
Debilu! O,
Dobra, on już tam żyje. Nie żyje.
mój nos!
No, a my wchodzimy. Jeszcze tym go rzucę. Nie trafiłem. Dobra, i teraz chodź. To jest mój brat cioteczny, Julian Socha.
No. Cześć. No.
On kiedyś też nagrywał, ale no, jego kanał będzie w opisie.
No. A to to już nieważne.
Nie, nie no, nie będzie. I teraz Julku, może chciałbyś ze mną nagrać kiedyś odcineczek?
Może.
Dobra, to jest mój brat cioteczny, już zwalaj. No. No i będę nagrywał C S A, Minecrafta na cheatach, bo Minecraft jest nudny dla mnie. Jakieś gry przeglądarkowe, jakieś różne gierki po prostu. Będą też vlogi i takie różne, a ten Kapi gra to odsuniemy. I zapraszam moich wszystkich widzów do subskrybowania tego kanału Kapix, y, KapiXPompa dwa. Także to było.